Witam serdecznie z placu w Kielnie. Dzisiaj mamy do zaprezentowania Wam najnowszy model marki Chausson siedemset dwadzieścia ETAPE Line, który dojechał do nas prosto z fabryki. Chciałem Wam dzisiaj go zaprezentować, czym ten model na rocznik dwa tysiące dwudziesty piąty takim szczególnym się wyróżnia, że warto go polecić do użytkowania dla naszej kamp-, kamperowej braci. Kamper długości siedem dwadzieścia, szerokość standardowa dwa trzydzieści, na kategorię B trzy i pół tony D M C. Wyposażenie tego modelu z zewnątrz już widać, że jest bogatsze niż innych modeli Chaussona. E, mamy tak, w standardzie alufelgi szesnastocalowe w kolorze czarnym, mamy czarną markizę o długości czterech metrów, Thule Omnistor. Mamy również tutaj złącze zewnętrzne gazu, mamy dodatkowo prysznic zewnętrzny w standardzie i oczywiście oświetlenie przestrzeni pod markizą LEDowe na zewnątrz. Zwracają też uwagę bardzo wygodne i szerokie drzwi wejściowe. One są szersze niż standardowe, około czterech centymetrów, więc naprawdę już robią wrażenie tutaj przy pier-, przy otwarciu, że bardzo szeroki dostęp do kampera mamy. Drzwi są bardzo ładnie wykończone, mamy tutaj półeczki, mamy uchwyt chromowany, no i mamy już okno z taką dodatkową roletą zaciemniającą, zamek, który możemy zablokować od wewnątrz oczywiście. E, no i stopień wejściowy obniżone, tutaj jest wejście, zawieszenie z przodu, z boku, żeby wejść tutaj do kampera bardzo wygodnie, nie musimy praktycznie stosować żadnego dodatkowego, e, podestu czy też, e, stopnia, e, elektrycznego. E, ten model w standardzie, tak jak wspomniałem, jest bardzo bogato wyposażony. W tym pakiecie doposażeniowym znajduje się również panel solarny, który jest na dachu o mocy sto czterdzieści watów. Jest tu ładowarka D C D C, jest przygotowanie pod montaż akumulatora zabudowy, zarówno, e, tego zwykłego A G M-a, czy też, e, modelu żelowego, jak też i LiFePO. E, w za-, w zasadzie mamy przełącznik na elektrobloku, który pozwala nam na obsługę, e, akumulatora, e, również tego typu bezpośrednio, bez żadnych dodatkowych, e, przeróbek. Jeżeli chodzi o bazę tego samochodu, to oczywiście to Ford Transit, e, rocznik dwudziesty piąty, najnowszy model. Czym on się z-, jak, jakie są zmiany techniczne na, na rocznik dwudziesty piąty względem modeli dwadzieścia cztery? No przede wszystkim zmieniła się skrzynia biegów, co jest, e, podstawową zmianą. Z sześciobiegowej przeszliśmy na model ośmiobiegowy, automat oczywiście, no i uległa nieco zmianie moc silnika. Mieliśmy dotychczas sto siedemdziesiąt koni w tych modelach, a teraz mamy sto sześćdziesiąt pięć i jest to zmiana, nie można powiedzieć, że na gorsze, tylko jest to takie urealnienie mocy silnika, dostosowanie do nowej, e, normy emisji spalin, która obowiązuje od września zeszłego roku i tak naprawdę Ten model już te normy wszystkie spełnia. No i też poprzez to, że ma tą nową skrzynię ośmiobiegową biegów, to praktycznie rzecz biorąc jest też bardziej ekonomiczny. Ten model Transita jest wyposażony oczywiście w dużo standardowego doposażenia takiego typowego samochodowego, czyli ma pakiet doposażenia tak zwany ten safety pack, czyli tu mamy zarówno asystenta zmiany pasa, zarówno adaptacyjny tempomat, poduszki powietrzne, oczywiście A B S, E S P, wszystkie możliwe systemy zabezpieczające, monitoring ciśnienia w kołach. No i przede wszystkim zwraca uwagę nowa stacja multimedialna, która znajduje się na środku. Jest to stacja, która pozwala na łączność bezprzewodową zarówno z systemem iOS, a jak i też z Android Auto, więc jest to naprawdę bardzo nowoczesne rozwiązanie. Możemy sobie tutaj odpalić na tym wyświetlaczu e, zarówno aplikację Google Maps, jak i inne dodatkowe aplikacje używane zwykle w telefonie, które pozwalają na łatwiejsze e, podróżowanie, jak również też oczywiście muzyka i inne elementy rozrywkowe możemy również sobie zrzucać na ten ekran. No oczywiście ten ekran jest zintegrowany z kamerą cofania, która jest tutaj w standardowym wyposażeniu tego auta i znajduje się na tyle pojazdu. Przeprojektowano również tył pojazdu na rocznik dwudziesty piąty. Mamy tutaj nowe oświetlenie dodatkowe, tak zwane stopu, światło trzecie stopu, które jest w tej chwili w pozycji pionowej, trochę nawiązujące do Formuły jeden. Także bardzo ciekawa, <laughs> ciekawy design. No i światła LEDowe okrągłe z tyłu, z lekkim tu podkreśleniem, tym bardzo ciemnym kolorem, który bardzo fajnie koresponduje z górną listwą, jak i ze zderzakiem, z dolną częścią zderzaka. Tu już widzimy, jest zamontowany bagażnik rowerowy na cztery rowery, ale jest to opcja doposażeniowa, którą montujemy na życzenie. Przygotowanie pod ten montaż bagażnika, czyli wzmocnienie ściany tylnej, jest, jest wyposażeniem standardowym. Dostęp do W C, tak jak wspomniałem już wcześniej, tu mamy zewnętrzne przyłącze gazu, które umożliwia nam podłączenie grilla na wężu z szybkozłączką. No i przechodzimy do przestrzeni bagażowej, która jest bardzo ciekawa. Tutaj mamy garaż o regulowanej pojemności. Tu jak widzimy mamy regulację wysokości i położenia łóżka piętrowego, co pokażemy przechodząc później do środka. Oświetlenie LEDowe, dodatkowe wkładki na materace. I tutaj oczywiście wysokość tego garażu możemy wyregulować poprzez kręcenie korbą i sobie podnosimy albo opuszczamy łóżko w zależności od potrzeb. Jeżeli podniesiemy do maksymalnego położenia, to nawet jesteśmy w stanie wstawić tutaj rower bez problemu w gotowej postaci już do jazdy. Także bardzo duża przestrzeń bagażowa, uważam, jak na ten układ samochodu. Dostęp oczywiście do bagażnika jest również z drugiej strony, czyli mamy prawą i lewą klapę serwisową. Dalej dostęp do W C, bardzo łatwy. No i teraz możemy przejść tutaj jeszcze do przodu pojazdu. Mamy tutaj taką mały, mały schowek na butlę. Dlaczego taki mały, to za chwilę o tym powiemy. Jest przygotowanie pod jedną butlę jedenastokilogramową gazową. Oczywiście możemy zamontować tu opcjonalnie monokontrol. Do czego to będzie służyć, to zaraz y, będę dalej to prezentował. Jesteśmy we wnętrzu Chausson siedemset dwadzieścia ETAPE Line, y, model dwa tysiące dwudziesty piąty. No i zaczniemy prezentację od y, szoferki. Y, W standardzie oczywiście mamy tutaj rolety zaciemniające szybę przednią, jak i szyby boczne. To jest standardowe wyposażenie. Teraz widać w pełnej krasie już ten nowy ekran, który pojawił się w tym modelu. Mamy nową przełącznik skrzyni biegów, nowy, który właściwie działa w systemie pokrętła. Tu mamy wirtualny kokpit pełen, który umożliwia nam bardzo, bardzo łatwe komunik-, bardzo łatwe podglądanie na wszystkie funkcje samochodu podczas jazdy. Można ustawić sobie oczywiście tutaj, tak jak wspominaliśmy sobie już, tempomat aktywny, odległości. Także no, wszystkich asystentów, jakich tu możemy sobie wyobrazić, mamy w tym samochodzie w standardzie. Zmiana również biegów może odbywać się w trybie manualnym. Tu mamy taki przycisk, który umożliwia nam na przejście w tryb manualny i jeżdżąc w trudniejszych warunkach terenowych możemy ręcznie przestawiać skrzynię biegów, tutaj biegi zmieniać łopatkami, które znajdują się przy kierownicy. Jest to według mnie bardzo fajne rozwiązanie, to bardzo ułatwiające prowadzenie tego pojazdu, zwłaszcza w jakichś warunkach górskich, bo dostęp do tego jest prostszy niż machanie tutaj tą przekładnią, którą mieliśmy w poprzednich modelach. Oczywiście obrotowe fotele, standard, podgrzewane lusterka, elektryczne szyby, miejsca na kubki, miejsca na dokumenty dodatkowe, na mapy, na inne rzeczy. No i oczywiście blokada elektryczna, zamek centralny, to standardowe doposażenie tego pojazdu. No i jesteśmy w salonie. Salon, no zwróćmy uwagę przede wszystkim na przeprojektowany design. Mamy bardzo nowoczesną, nową podłogę, która została zaprojektowana od początku. Kolorystyka nowa, korespondująca z, kor- z korpusami mebli i świetnie korespondująca z czarnymi dodatkami w postaci na przykład tej nogi elektrycznie podnoszonej do stołu tutaj i opuszczanej. Tapicerka pozostała praktycznie niezmieniona względem rocznika dwa cztery, ale również pięknie koresponduje z całością designu tego kampera. No i ten, ten salon, jest on ogromny, można powiedzieć, że pięć osób spokojnie tu może usiąść, nie licząc tych dwóch obracanych foteli. Łóżko, które mamy nad salonem, jest jedno z największych w swojej klasie, bo tu opuszczając je mamy praktycznie rzecz biorąc sto sześćdziesiąt centymetrów szerokości i długość ponad dwa metry, więc naprawdę wygoda spania dla dwóch osób dorosłych jest ogromna. I co więcej, zwracam uwagę na to, że jest to kamper przy, w standardzie do trzech i pół tony, pięcioosobowy.
Ta piąta osoba ma tutaj miejsce z tej strony do siedzenia. Tu mamy dwa rozkładane fotele. Jest to układ wnętrza face to face, więc jedziemy na dwóch oddzielnych fotelach, jeśli chodzi o dzieci na przykład, to z tej strony i tu dodatkowy fotel, który jest skierowany w, w stronę przeciwną do toru jazdy. E, oczywiście to można wykorzystać w całości jako dodatkowe miejsce do spania dla osoby piątej bądź nawet i szóstej, gdyż opuszczając ten stolik na dół, przygotowujemy sobie platformę do zsunięcia całości i do przygotowania tutaj, no, takiego sporego łóżka do spania nawet dla dwóch dorosłych osób. No i teraz regulując opuszczenie łóżka górnego, właściwie uzyskujemy kolejne dwa miejsca do spania nad tą, nad tym legowiskiem dolnym, które tutaj możemy przebudować. Jeżeli oczywiście ktoś chce do wieczora siedzieć przy stole, to nawet jesteśmy w stanie tak wyregulować to górne łóżko, że dwójka dzieci spokojnie sobie tam może poleżeć wieczorem, a my tu dalej możemy pobiesiadować. Taka regulacja, przez to, że jest to bardzo elastyczna kolumna tego stołu, możemy sobie to wyregulować, ustawić tak jak chcemy według własnych potrzeb. Oczywiście gniazdka dwieście trzydzieści U S B to jest standard, natomiast tutaj już jesteśmy w wersji troszeczkę dostosowanej pod klienta, gdzie mamy zamontowany dodatkowy osprzęt na życzenie i ten osprzęt oczywiście pozwala na rozbudowanie systemu energetycznego przetwornicę dwieście trzydzieści woltów z przełącznikiem priorytetowym o mocy dwóch tysięcy watów bądź też trzech tysięcy watów i akurat tutaj mamy taki system zamontowany, który pozwala na podłączenie czy też laptopów, czy jakiegoś ekspresu do kawy dodatkowego, czy innych elementów wyposażenia kuchni, o których pewnie tutaj każda pani domu sobie może wymarzyć, żeby zabrać ze sobą w podróż. Zamykając jeszcze salon od strony tutaj kierowcy, żeby sobie wieczorem wygrodzić tą przestrzeń wypoczynkową, mamy system dodatkowych zasłon. Te zasłony oczywiście sobie zasuwamy tu dookoła, zamykamy tą przestrzeń. Dodatkowa izolacja, nie tyle może termiczna, co taka, no bym powiedział, wizualna. Oczywiście poza tym, że mamy te plisy standardowe już w wyposażeniu na, na oknach, no to dodatkowo mamy też ten system zasłon. Bardzo łatwo na szybko go użyć i mamy oddzieloną szoferkę i przednie okno od, od strefy wnętrza kampera. Dalej, przychodząc, mamy tu ładną garderobę przy wejściu, oświetloną dodatkowym światłem ledowym z małym lustrem. Bardzo fajnie to wygląda, bardzo dobrze zaprojektowane, bardzo praktyczne rozwiązanie. Nad tym mamy oczywiście panel zarządzania kamperem, jeżeli chodzi o wodę, akumulatory, włączniki, wyłączniki świateł. No i dalej mamy przełącznik i włącznik, wyłącznik ogrzewania. I teraz przejdźmy do systemu ogrzewania. Ten kamper w standardzie wyposażony jest w Webasto Diesel, czyli zasilamy ogrzewanie poprzez diesla z baku podstawowego samochodowego. Tutaj oczywiście jest to ogrzewanie działające w trybie automatycznym. Można ustawić trzy tryby grzania, można ustawić poziom, regulowany jest poziom nadmuchu tego ciepłego powietrza i również możemy sobie włączyć tak zwany tryb nocny, cichy, tryb, noc, tryb dzienny i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o, o ogrzewanie wody, to jest tu wbudowana truma gazowa, czyli to jest system typowo gazowy, więc podgrzewanie gazu, podgrzewanie wody odbywa się wyłącznie z gazu, który jest zasilany z tą butlą, którą pokazywaliśmy na zewnątrz. To jest ta jedenastokilowa butla, którą możemy przerobić na gazbank, ewentualnie nawet z funkcją dotankowania go zewnętrznego. Natomiast ta opcja, że tylko gaz zasila wodę, nie jest to powiązane w żaden sposób z systemem ogrzewania, jest wyjątkowo korzystne. Jeżeli chodzi o aneks kuchenny, przyciski do opuszczania łóżka, przyciski do opuszczania stołu, dodatkowe gniazdka U S B, no i tutaj oczywiście cała seria szuflad, która nam gwarantuje pojemność na wszystkie możliwe tutaj rzeczy do kuchni. Potrzebne nam w trakcie podróży miejsce na butelki dodatkowo wydzielone z fajnym uchwytem, także bardzo praktyczne meble kuchenne. Tutaj oczywiście włącznik trumy do wody, mamy podgrzewanie albo elektryczne, albo gazowe, o czym też nie powiedziałem, że ta truma podgrzewająca wodę ma również wbudowaną grzałkę i można to podgrzewać w trybie albo elektrycznym, albo gazowym, więc jeśli jesteśmy na kempingu, jesteśmy podłączeni do prądu, to możemy wtedy odciąć gaz i włączyć tylko podgrzewanie elektrycznie. No i tutaj oczywiście dodatkowa półka. Kuchenka dwupalnikowa, to już chyba standard w tej chwili, że w tych kamperach powiedzmy mniejszych właśnie mamy do czynienia z dwoma palnikami, co jest bardzo praktyczne. I tutaj jeżeli ktoś będzie chciał skorzystać, mamy bardzo fajną przedłużkę dotyczy do blatu roboczego. Można z tego skorzystać podczas przygotowywania posiłków. Dodatkowo ochrona na jakieś tutaj gorące rzeczy, prawda, żeby nie pryskał nam tłuszcz i tak dalej. Jest to blacha, więc nie będzie nam się tu uszkadzała ta ładna ściana z płyty, która oddziela nas od kolejnej strefy łazienkowej. Teraz jeżeli chodzi o lodówkę, standardowe wyposażenie lodówka, lodówka Dometica w pełen automat, funkcjonująca w reżimie albo dwieście trzydzieści woltów, albo dwanaście woltów, jeżeli chodzi o jazdę, i oczywiście na gaz. Tryb automatyczny można tu wybrać i wtedy sam, sama lodówka wykryje system zasilania, czy to z gazu, czy też z prądu, w zależności od tego, w jakim, w jakim akurat tryb jest zastosowany. Dodatkowo szafka, która znajduje się tutaj nad lodówką, to jest e, oczywiście zabudowa panela sterowania i dodatkowo można tam już jest przyłącze dwunastowoltowe do telewizora, który można opcjonalnie zamontować w tej, w tej wnęce. Jeżeli chodzi jeszcze raz o lodówkę, to lodówka oczywiście ma system otwierania tutaj dwustronnego, jest dodatkowo wyposażona w zamrażalnik. Ten zamrażalnik jest poszerzany, czyli można go wyciągnąć tą półkę i wtedy, jeżeli stoimy, z uwagi na to, że jest to lodówka absorpcyjna, jeżeli stoimy gdzieś, gdzie jest bardzo gorąco, to żeby zwiększyć jakby chłodzenie całej powierzchni, wyjmujemy sobie tą część zamrażalnika, wtedy mamy lepsze chłodzenie całości lodówki. No i teraz przechodzimy do strefy łazienkowej, która oddzielana jest tutaj tymi drzwiami. Więc teraz, jeżeli chcemy korzystać z prysznica, możemy się zupełnie odciąć od pozostałej strefy pojazdu i wtedy, korzystając, że tutaj nikogo nie ma, zarówno można przejść od strony prysznica do łazienki, do W C. Mamy bardzo praktyczne wygrodzenie, można się przebrać, można wziąć prysznic i przejść do łazienki, do toalety. Naprawdę bardzo wygodne rozwiązanie. Ten prysznic jest bardzo duży. Mamy fajnie podświetloną kolumnę prysznicową wyposażoną w oczywiście tutaj w zestaw natryskowy, w baterię typowo prysznicową. No i brodzik z dwoma spływami, też bardzo fajny, bo tutaj łatwy odpływ wody zapewniają te dwa odpływy. Nie ma jednego, tylko są dwa, więc ta woda zdecydowanie szybciej nam tutaj stąd spływa. I teraz zamykamy, przechodzimy o, do strefy W C z bardzo ładną umywalką wbudowaną, wpuszczaną w blat. Dodatkowo uchwyty na kubki, do, do szczoteczki do zębów, do pasty i tak dalej. No bardzo ładnie to jest wszystko wykonane. Kolorystyka dalej, która jest wykończona w tym samym stylu, co pozostała część kampera. No i lustro, które pozwala nam tutaj przejrzeć się przy jakimś przebieraniu, ubieraniu się. Jest to praktyczne rozwiązanie. Tu taki skos. No i przechodzimy do strefy sypialnej dla, dla dzieci, no bądź też dzieci lub dorosłych, bo teraz mamy dwa łóżka. Jedno łóżko to regulowane, które pokazywałem już od strony garażu, które regulujemy wysokość. I tu widzimy, że ono jest w tej chwili podniesione względem tego najniższego pułapu aż o tyle. Jeszcze możemy je podnieść kawałek wyżej. To łóżko również jest regulowane na listwach. Też możemy je na czas jazdy też podnieść do samego, do samej góry i stwarzamy sobie dużą przestrzeń dodatkowo bagażową. Jeżeli byśmy chcieli, chcieli dodatkowo w, w środku kampera coś dodatkowego przewieźć, to mamy tutaj takie miejsce, praktycznie jako można to wykorzystać jako półki. Natomiast jeżeli chodzi o, o spanie, to oczywiście mamy e, możliwość tutaj spania dwóch osób. Te materace są około siedemdziesięciu dwóch centymetrów szerokie, długość jest ponad dwa metry, więc spokojnie można się wyspać nawet i dorosłej osobie. Jeżeli chodzi o to łóżko dolne, to górne ma jakąś tam ładowność ograniczoną. E, niby jest przeznaczone dla dzieci do sześciu lat, no ale wiadomo, że to pewnie zależy od wagi. Generalnie przyjmuje się około siedemdziesiąt kilo, że wytrzymują te łóżka podnoszone tutaj na tych listwach górne. No i tak wygląda ta przestrzeń. Ta przestrzeń jest świetnie zaprojektowana, bo jest regulowana. Nie jesteśmy przywiązani do jednego ustawienia tych łóżek, możemy to wyregulować w zależności od tego, jakie mamy potrzeby, czy też ładunkowe, czy też właśnie do spania. No i co jest najważniejsze, to jeżeli już tutaj śpimy, to mamy jeszcze dodatkowo, dodatkowe okno, które wpuszcza nam tutaj światło dzienne. Jest moskitiera, jest roleta, więc wszystkie elementy, które są nam potrzebne do, do takiego wypoczynku na tym łóżku znajdują się. Oczywiście jest oświetlenie, które pozwala na czytanie wieczorem jakiejś książki czy czegoś. No i teraz to, co bardzo jest poszukiwane w kamperach, czyli ta jeszcze dodatkowa przestrzeń do przechowywania rzeczy. No i tu mamy ogromną szafę, która pozwala nam zarówno na przechowywanie rzeczy wiszących, jak i półki mamy po to, żeby sobie jakieś swetry, bluzki, spodnie i inne rzeczy sobie tu przechowywać, czy buty. Są takie wieszaki do kapci, do butów już przymocowane w standardzie. Bardzo ciekawe rozwiązanie, bardzo praktyczne. No, szafa jest jedna z większych, jaką spotka- spotykamy w ogóle w kamperach tego typu i różni się no, bardzo mocno od na przykład szaf spotykanych w układach z łóżkami pojedynczymi, wzdłużnymi w kamperze na przykład Chausson siedem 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 czy też siedem osiem osiem przy łóżku Queens. Także bardzo praktyczna szafa. Dodatkowo tu, żeby łatwiej się dostać na to łóżko dolne, mamy, i mamy oczywiście stopień taki, który ułatwia nam wejście, a tutaj oczywiście jest drabinka, którą montujemy na czas spania osoby na górnym łóżku. Łatwiej nam się tam po prostu poruszać. Pokażmy ten duży stół, który oczywiście po rozłożeniu umożliwia nam bardzo wygodne biesiadowanie. Ten stół jest obrotowy, możemy go sobie tu dowolnie przesunąć, możemy go też y, przesuwać w prawo, w lewo, odblokowując tutaj specjalną y, dźwignię, ale generalnie no, mamy bardzo dużo miejsca i tak jak wspomniałem, tam trzy, tutaj dwie osoby mogą spokojnie w tym kamperze usiąść, zasiąść do stołu i pobiesiadować. Na czas jazdy możemy ten stół również rozłożyć, siedząc tutaj mamy wtedy możliwość odłożenia czegoś na bok, tak samo z prawej czy z lewej strony, więc dostęp jest bardzo dobry. Jeżeli chodzi jeszcze o płytę podłogową, to zwróćmy uwagę, że cały salon łącznie z kuchnią jest na jednej powierzchni. Mamy próg przejściowy do szoferki i mamy drugi próg przejściowy, gdzie są schowane tutaj rury ogrzewania i ta strefa jest podniesiona, łazienkowa, brodzikowa jest podniesiona lekko wyżej względem salonowej. Co ważne, w standardzie ten pojazd posiada również pakiet Arctic, czyli pakiet zimowy. Co to oznacza? To oznacza, że w standardzie jest przygotowany oczywiście do spędzania czasu w zimie na kempingach, czy też podróżowania w bardzo niskich temperaturach.
Pakiet Arctic składa się przede wszystkim z ogrzewanych zbiorników wody czystej i wody szarej, jak również podgrzewanej podłogi w strefie salonowej i strefie kuchennej. Tu mamy wbudowaną, już wtopioną matę elektryczną, która podczas podróżowania w zimie i po podłączeniu się do prądu dwieście trzydzieści woltów na kempingu możemy uruchomić jednym przyciskiem tą matę grzewczą wtopioną w podłogę. Wtedy od stóp mamy bardzo ciepło, pomimo dobrej izolacji to jeszcze dodatkowo grzanie mamy w stopy od strony tu podłogi. A tak jak wspomniałem, wydajność tej Trumy diesel, czy też Webasto diesel, jak w tym przypadku, bo tu czasami są zamiennie montowane te systemy w różnych kamperach, to jest bardzo wydajny system ogrzewania, niezwykle szybko robi się ciepło w kamperze i komfort cieplny, stojąc nawet w bardzo niskich temperaturach, powiedzmy po, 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 poniżej minus dziesięciu stopni, nadal jest bardzo komfortowo. Podsumowując, dla kogo jest ten pojazd? Dla dużej rodziny, nawet pięcioosobowej, która chce komfortowo podróżować zarówno w lecie, jak i w zimie. Ten pakiet ETAPE Line jest naprawdę przebogaty i umożliwia komfortowe podróżowanie w, w każdych warunkach, jaki sobie możemy tylko wyobrazić. Również warto podkreślić, że poprzez to, że jest to samochód, który ma silnik o pojemności do dwóch litrów, jest oczywiście obciążony akcyzą tylko trzy przecinek jeden procent, a to powoduje, że jego cena jest niezwykle atrakcyjna. Serdecznie zapraszamy do naszych trzech oddziałów, które jesteśmy autoryzowanym dealerem marki Chausson, zarówno w Poznaniu, w Kielnie, jak i w Grójcu.